To jest jakiś hit. Do Japonii wszedł napój o smaku majonezu. E, I właśnie go szukamy, żeby go spróbować. Poszedł wiralowo i ludzie mówią, że jest okrutny. Szukamy. Jest majonez. No.
To ostatni.
Sprawdźmy to. O, kupiłeś mi soczek. Szukaliśmy to w kilku sklepach, ale tego w ogóle nigdzie nie było. W końcu znaleźliśmy. Jesteśmy <laughs> gotowi na to. Nie pachnie w sumie w żaden sposób, mam wrażenie, ale jak powąchałem opakowanie, to już było trochę gorzej. Ej, nie jest takie złe, jak oni o tym mówili w ogóle, nie?
Sprzedaż tego.
Jak lubisz majonez, znaczy...
Nie, to jest...
Mi tam smakuje. Dobre jest.